Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki z Waszą prognozą na listopad 2021 roku. Witam Was serdecznie, zapraszam przy okazji do subskrybowania mojego kanału, a jeżeli ktoś potrzebuje, to również do czytań prywatnych, na przykład czytania miesięczne w cenie 20 zł bądź czytania roczne w cenie 33 zł w promocji. Dotyczy to oczywiście wszystkich sfer życia, bez limitu Waszych pytań. Kontakt do mnie znajdziecie standardowo w opisie pod filmem. I zaczynamy dla Was to czytanie. Zodiakalny rak, listopad 2021 roku. Zodiakalny rak, listopad 2021 roku. Co Was tutaj czeka? Najpierw wyłożymy ogólne karty. Szóstka kielichów, arcykapłanka oraz piątka denarów. Wiecie co, tutaj przychodzi mi na myśl jakaś ważna lekcja życiowa, jakaś sytuacja powtarzająca się w Waszym życiu. To prawdopodobnie ma podłoże karmiczne i będziecie się musieli jeszcze raz zmierzyć z taką sytuacją po to, żeby zyskać wewnętrzną mądrość, czyli właśnie jakby progres w przepracowaniu tej życiowej lekcji. Niestety tutaj coś trzeba będzie stracić, pogodzić się z jakąś po prostu stratą, czy to stratą finansową, pieniężną, czy to ze stratą jakiegoś człowieka w Waszym życiu. Tu możecie takie mieć wrażenie, że właśnie jesteście tą tancerką spirali, czyli idziecie po jakiejś takiej krętej drodze. Niektórzy będą mieli wrażenie takiego déjà vu, czyli że znowu coś tam wraca. Mogą pojawić się ludzie z przeszłości, sytuacje z przeszłości, coś, z czym Wy już, tak przynajmniej Wam się mogło wydawać, już się rozprawiliście, pogodziliście, już to nie powinno wracać, a jednak mogą takie sytuacje w listopadzie się powtarzać, takie swoiste memento i Wam się może wydawać, że tutaj cofacie się po prostu, a Wy cały czas idziecie jakby do przodu, tu jest ten progres pokazany, tylko właśnie to jest takie poruszanie się po spirali, więc gdzieś tam może być wrażenie cofnięcia. Natomiast tutaj jakby jest to już takie ostateczne cofnięcie, ostateczny przeskok po to, żeby zrobić właśnie tak zwane przejście, jak to się mówi w żargonie siatkarskim, żeby zrobić przejście wreszcie na inną pozycję. Tutaj to przejście zrobicie pod warunkiem, że pogodzicie się z jakąś stratą, bądź jeszcze raz boleśnie przeżyjecie jakąś stratę. Widzę też tutaj dla niektórych kobiet mogą być po prostu problemy z zajściem w ciążę. I słuchajcie, dosłownie mi się kojarzy coś takiego, bo jeżeli na przykład są panie, które miały założoną spiralę, wiadomo, no jako środek po prostu antykoncepcyjny, po jakimś tam czasie po prostu tą spiralę można oczywiście zdjąć, no i swobodnie można zajść w ciążę, to tutaj po tej spirali u Was mogło coś się tam podziać takiego, że możecie mieć problemy z zajściem w ciążę, bo może tutaj tak być kobieta po prostu marząca o tym, żeby zostać matką, tymczasem niestety no Tutaj mamy to poczucie braku cały czas, czyli na pewno pamiętajmy o tym, że jest to czytanie na miesiąc, tylko i wyłącznie na listopad, więc ja nie mówię, że to będzie tak trwało wiecznie, ale może być problem w listopadzie z zajściem w ciążę. Dla niektórych z Was też tutaj mogą być jakieś ograniczone środki na zabawę, ponieważ będziecie chcieli przeznaczyć je na jakąś naukę, na jakiś rozwój, na jakieś kursy. I rzeczywiście tutaj jest możliwość też ukończenia w listopadzie jakiegoś kursu, jakaś nobilitacja, zyskanie certyfikatu, zaświadczenia, natomiast będzie to na pewno okupione dużym kosztem, bo może to być coś kosztem czegoś, czyli na przykład jeżeli ktoś jest, kto robi taką karierę dosyć mocną, czyli winduje się w górę, rozwija się cały czas, to może się to odbywać kosztem na przykład tego, że nie ma Was w domu, czyli nie możecie spędzać czasu z dziećmi, jest cały czas to poczucie braku. Może też być tak, że realizujecie jakieś Wasze pasje i owszem wznosicie się, na przykład zyskujecie nowe tytuły, certyfikaty, poświadczenia, ale nie idą za tym konkretne pieniądze i Wam się może wydawać, że Wy po prostu nie notujecie progresu, że cały czas nie idziecie do przodu. Natomiast ten progres jest, tylko jakby wymierne korzyści to przyjdą na przykład dopiero za jakiś czas. Jaka jest tutaj porada dla zodiakalnych raków? <laughs> Tu mamy koło fortuny. Dosłownie przed chwileczką też była ta sama karta, jak robiłam czytanie dla bliźniąt. No więc tutaj rzeczywiście idzie do Was coś nowego, jakiś nowy etap. Koło fortuny może pokazywać, że ostatecznie właśnie zamkniecie cykl karmiczny. To jest to, o czym powiedziałam, czyli nie martw się tutaj, że jakaś sytuacja czy osoba wraca, bo to jest takie jakby do ostatecznego rozliczenia, czyli w tym momencie to jeszcze powróci w listopadzie, ale już po prostu na przyszłość nie będzie powracało, bo uda Ci się z tym ostatecznie rozliczyć, zamknąć te sprawy, no i po prostu pójść do przodu, więc to jest też taka typowa karta karmiczna, jeżeli chodzi o koło fortuny, ale tutaj też jest zapowiedź po prostu lepszego okresu, chociażby właśnie w tych finansach. Jeżeli teraz jesteś właśnie w piątce denarów, czyli za bardzo nie masz tych finansów, jest z pieniędzmi krucho, no to właśnie tutaj koło fortuny zapowiada: nie martw się, rób swoje, ucz się, poświęć jeszcze troszeczkę, czyli na przykład kosztem zabawy, czegoś się naucz, popracuj rzetelnie, a te efekty po prostu przyjdą. To, że teraz ich nie widzisz, to nie znaczy, że one po prostu nie zaistnieją w przyszłości, bo Ty jeszcze możesz nie widzieć właśnie rezultatów, ale one już nadciągają i tutaj rzeczywiście uda się podreperować te finanse. Dziękuję serdecznie zodiakalnym rakom, pozdrawiam Was, życzę udanego listopada, do zobaczenia, do usłyszenia.